Cześć, siema, witajcie, z tej strony Super Dawid. E, w dzisiejszym odcinku, który będzie się nazywał Weekend z naklejkami z Ekstraklasy, otworzę, e, to jest taki, wpadłem na taki pomysł, żeby zrobić taką serię, więc zaczynamy. Dzisiaj pierwszy odcinek, Dzi- dzisiaj sobie otworzymy trzy e, saszetki naklejek z aktualnej, najnowszej edycji z T-Mobile Ekstraklasy. Wciąż czekamy na tą najnowszą. Zobaczymy. Ta jest właśnie e, jak na razie najnowsza, tylko ta była w kiosku. Uwaga. E, tutaj mamy trzy saszetki, dwa z stadionem, jedna z piłką. I sobie otwieramy pierwszą saszetkę, leci z T-Mobile Ekstraklasy. Zobaczymy w tym nowym cyklu Weekend z y, y, naklejkami z T-Mobile Ekstraklasy. Zobaczymy, kogo trafimy. Dzisiaj pierwszy dzień, sobota, weekend, więc, więc y, się bawimy. Y, kogo tu wylosujemy, wyciągniemy? No nie, nie mówcie. Co jest? Dobra, jest. I lecimy. Pierwszy tak mamy Śląsk Wrocław, Mariusz Pawelec z Śląska, Rafał Janicki z Lechii Gdańsk, mamy legionistę le, z, z zawodnika z Legii Warszawa Jakub Wawrzyniak, mistrz Polski, i mamy Jose Junior na karcie specjalnej e, takiej naklejki, e, tak się przedstawia. I mamy całą drużynę Górnika Zabrze. Tutaj jest zaprezentowana. O, to była pie, pierwsza saszetka. Druga saszetka jest z piłką i z tym butem. Zobaczymy, co w niej trafimy fajnego. Oby fajnego. Pie, pierwsza sasz, saszetka była spoko. W miarę. Co jest takie... No, sklejone są te saszetki. O, rozerwaliśmy w pół. Lecimy. Ruch Chorzów, który, który był bardzo blisko awansu do Ligi Europejskiej. Kowalski, przedstawiciel tej drużyny. Mamy tak, Zawiszy, Strong, mamy Arkadiusz Szpiech, który jest teraz w Legii, Gajos, Maciej, Małkowski. To była druga saszetka. I ostatnia saszetka na dzisiaj. T-Mobile Ekstraklasa naklejki. W ogóle nawet nie było wcześniej odcinków z naklejek z T-Mobile i Ekstraklasy na moim kanale, więc taka trochę nowość, jak na moim kanale. Więc musiałem zrobić taką E, jakąś taką edycję. Wpadłem na taki pomysł, mam nadzieję, że fajny. Uuu, wyciągniemy, nie wyciągniemy, musimy ją porwać. Sklejone są już na maksa te naklejki. O, tak, fajnie. No już wreszcie poszło. Jedź, lecimy. Tak, mamy bąk, mamy help, logo Cracovii. Z naklejek znów takie posortowane. Lovrencsics, e, e, b, ba, Batronić z Widzewa. No i, znów, e, i Bartosz Ława z e, Pogoni. Mam nadzieję, że się podobał ten e, odcinek. Jeżeli tak, to zostaw łapkę w górę. Mm, tutaj macie moje o, e, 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 naklejki. O tyle już ich mam. Dzięki za oglądanie tego odcinka, tej nowej edycji. Mam nadzieję, że się podobało. Pozdrawiam, zapraszam na moje nowe klipy. Cześć.